Nie. Ja do tego nie dopuszczę.
Nareszcie szczęśliwy człowiek. Spokojnie, kochanie, pan tylko drogi pomylił.
Kurwa! Kurwa!
Prolifer.
Też to
Dobra, tu nas nie znajdzie ten zawszały prostak.
Zobaczcie, jak ci pierdoli.
I po temacie.
Cóż, i tak właśnie prostaker uratował żonę przed seksem. Dzięki temu on i Makoto mogli żyć razem długo i szczęśliwie. Dziękuję za wysłuchanie tej historyjki. Pozdrawiam moją żonę, cielekarza i znajomych. I tyle. Trzymajcie się. Spokojnego wieczoru wam życzę. Mam nadzieję, że jutro będzie grochówka na obiad.
Żono moja, co powiesz na wspólne cieszenie się keksem machen?
Z tobą zawsze, mężu.
Someone wrote this song before, and I could tell you where it's from. A four seven.